Z Robloxa dzisiaj sobie będziemy nagrywać tryb Mining Simulator dwa. Link do gry będzie w opisie. I no jakaś różnorodność będzie na kanale. Raz Minecraft, raz Roblox. Ale dzisiaj sobie wy... dzisiaj sobie wydamy Robuxy na fajne Game Passiki. I jeszcze sobie po prostu te, te koło tutaj będziemy e, kręcić nim. Fajny hazard. <laughs> e. No i mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jak, jak się spodoba, to dupnijcie lajka. I dzisiaj będzie też na taką piekielną mimikę. E, właśnie konkurs do wygrania będzie. A przejść, przechodząc do gry, to tutaj było można odebrać właśnie takiego peta. O. I on jest taki nawet średni. I były też właśnie na Omega Laka na dwie godziny. No ale co, wydajemy Robuxy, co? Infinity Backpack. Tak. Nieskończony plecak. <laughs> Infinity Backpack. Jak fajnie. No i Season Pass. Bo nie kupywałem. Dobra. You own premium. Jak to mega wygląda. No i jeszcze kupimy sobie raz dwa gemy, tak. Gemy są tutaj ważne. Bardzo ważne. Razy dwa klejnoty. Wow. No, no.
<laughs> Dobra. Ale fajny plecaczek mamy. Naprawdę fajny. No to co? Otwieramy rzeczy z Season Passa, tylko muszę sobie szczęścia użyć. I tutaj też dziesięć minut. Pyk. Pyk. dziesięć minut. Rewardy. Jak widzicie, cały Season Pass mam odblokowany. Tylko tutaj odbierałem. No to co, pierwsze sezonowe jajko. Otwieram. No i niestety common. A miałem, liczyłem na jakiegoś legendę albo rare. Dobra, odbieramy sobie wszystkie boosty, na koniec jajka zostawiamy. piętnaście minut Omega Lucka. trzydzieści minut Omega Lucka. I pięć tysięcy gemów. Dużo trochę. Dwie godziny Super Lucky Boost. Omega Lucky Boost. Wow. czternaście tysięcy gemów. I dwie godziny Omega Lucky Boost. Odbieramy sobie peta. I otwieramy jajka. Trzy. No czemu mam takiego niefarta? Cały czas brach. Brech. Dobra. Dawaj jeszcze trzy. Legenda jest! Mamy heksarium. Na to liczyłem. O. Ach, znowu bro. Bro. Kolejne trzy jajka. Otwórz. I... Chroma Witch. O! O! Błyszczący. Bro. I... Kurde. Ko- kolejnych trzech jajek nadal nic. Kolejny sezon one egg. Pokaż to. Dawaj. I... Ech. Kurde. A może sekrecik nam widzowie poleci? Fajnie by było. No, otwórz. To jest chyba przedostatnie trzy jajka. Dobra. Ech. Ale tryb ma lagi. pięćdziesiąt pięć tysięcy osób gra, jak to nagrywam.
Ale lagi są ostre. Dobra, mamy tutaj do indeksu coś nam się zaliczyło, no to odpiszemy sobie Season one egg. Ale lagi, Boże, co jest? Widzowie, nie da się odbierać nagród. <laughs> No dobra z tym. Jako że nie można odbierać nagród, to byłoby to tyle tak naprawdę z tego odcinka. Cześć.